Za nami trzecia edycja Dnia Otwartego Kierunku Doradztwo Polityczne i Publiczne pod hasłem Młodzi w Polityce. Jak zwykle duży odzew ze strony szkół, ze strony nauczycieli, którzy przyprowadzili swoich uczniów, przyszły do nas młodzieżowe rady. Mamy nadzieję, że wśród nich znajdziemy przyszłych studentów naszego kierunku.
Z pewnością jest to taki kierunek, który daje studentom szerokie horyzonty, daje możliwości działania później w świecie polityki, w świecie administracji, ale też takiego działania społecznego, bo to nie musi być stricte polityka. Na pewno kierunek, który daje duże możliwości, wiedzę, taką, którą można później w praktyce wykorzystać. Wiem to ze swojego doświadczenia, bo współpracuję również z osobami, które ten kierunek kończyły czy studiują jeszcze i to są na pewno dobrzy fachowcy.
Przyjechaliśmy z Młodzieżowej Rady Miasta z Rudy Śląskiej. Jesteśmy po wykładach, jak i zajęciach w studiu telewizyjnym i póki co jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni. Myśleliśmy, że to będzie wyglądać troszeczkę inaczej, ale jest naprawdę super i jesteśmy pozytywnie nabuzowani.
Na studiach doradztwa politycznego skupiamy się głównie na praktyce, ponieważ wiadomo, teoria teorią, a praktyka jest najważniejsza na rynku pracy. Dlatego mniej nudnych wykładów, mniej nudnych zajęć, ćwiczenia i praktyka.
Był bardzo ciekawy konkurs, również pani bardzo w ciekawy i interesujący sposób zachęcała do różnych kierunków i naprawdę jestem zachwycona.
Kierunek doradztwa politycznego i publicznego przygotował mnie na pracę w zawodzie. Bardzo gorąco polecam ten kierunek. Zapraszam.
Dni otwarte kierunku Doradztwo polityczne i publiczne dobiegają końca. Nasi goście mogli dowiedzieć się, jak wygląda praca w studiu telewizyjnym oraz uczestniczyć w szeregu ciekawych zajęć z naszymi prowadzącymi. Dziękujemy za przybycie i życzymy powodzenia na maturach.